Rozdział 29. Może to guzy. Kradzież w szkole. Tajemniczy ślad. Przyjaźń się chwieje. Stefan milczy. W piątek Wiktor przypomniał nauczycielowi swoją dwójkę z zawieszeniem i prosił o powtórne przepytanie. Pan Karniewicz nie miał dużych złudzeń co do możliwości Wiktora w matematyce i był nawet trochę zaskoczony jego gorliwością, ale musiał być sprawiedliwy. Zapytał: czujesz się na siłach? Na zupełnie dużych siłach, proszę pana, odpowiedział skromnie według własnego mniemania Wiktor. Nauczyciel był w dobrym humorze, a przesadny sposób wyrażania się Wiktora znał już od dawna. Rozbawiony jego odpowiedzią uśmiechnął się. W cuda, jak wam wiadomo, nie wierzę, ale tak zwane przesiedzenie fałdów nawet w matematyce pomaga. Wystąp wobec tego po laury, to znaczy w twoim wypadku po trójkę, skoro się czujesz na zupełnie dużych siłach. Uwaga całej klasy skupiła się na stojącej przy tablicy postaci Wiktora. Oczekiwano nie byle jakiej zabawy. Wiktor Kijanka, najsłabszy z matematyki uczeń i na dużych siłach. To heca. Nauczyciel nie miał zamiaru znęcać się nad Wiktorem. Wiedział przecież, że wiele od niego wymagać nie może. Zaczął od nietrudnego zadania. Wiktor rozwiązał je dość szybko. Nauczyciel podyktował zadanie drugie, trudniejsze. Wiktor zastanowił się raz na początku, potem chwilę w środku i znowu gładko doszedł do końca. Pan Karniewicz zdziwiony spojrzał po klasie. Napotkał wiele par oczu również wyrażających zdziwienie. Powinien już odprawić Wiktora na miejsce, ale z jakim stopniem? Co tu się stało? No słuchaj, Kijanka, a jak wyglądają twoje zainteresowania geometrią? Odetchnąłbym z ulgą, gdyby jakoś udało się nakłonić cię do bliższej znajomości z Pitagorasem. Już się udało, proszę pana. Pitagoras to niezwykle mądry filozof. Chociaż spodni nie nosił, to jednak... No, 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 Kijanka, już zaczynasz swoje dowcipy. Niezadowolony nauczyciel zmarszczył brwi, nie wiedział przecież nic o zabawnym pomyśle swojego zastępcy. Spróbuj sobie przypomnieć twierdzenie Pitagorasa. Wiktor z pewnym namysłem, ale bardzo wyraźnie wyrecytował poprawnie całe twierdzenie. Następnie, nie czekając polecenia nauczyciela, machnął na tablicy zgrabny trójkąt prostokątny, wyrysował właściwe kwadraty i dowiódł, co trzeba. Zaskoczony nauczyciel wodził wzrokiem od stojącego przed tablicą Wiktora do siedzących w ławkach uczniów, a wyraz jego twarzy mówił o czymś więcej niż zwykłe zdziwienie, o niepokoju. Słuchajcie, co to wszystko ma znaczyć? No powtarzam, w żadne cuda nie wierzę. Może zmajstrowaliście prima aprilisowe urządzenie? Ale przecież 1 kwietnia jest dopiero jutro. No, zmajstrowaliście coś? My nic a nic, zapewniał gorliwie Sewerek. Chyba że, no tak, to na pewno Żurawiec i Niedźwiecki pomogli mu. Aha! Pan Karniewicz, wbrew życzeniom Sewerka, nadał tej wypowiedzi szlachetny sens.
Chcesz powiedzieć, że go podciągnęli? No to przecież matematyczne głowy, świetny pomysł, cieszył się wychowawca, a widząc uśmiechnięte twarze przyjaciół Wiktora dorzucił. Tak powinna wyglądać przyjaźń, Wiktor. Dziękuję, siadaj, dwójkę skreślam, jestem z ciebie całkiem zadowolony. Wiktor postanowił nosić teraz głowę bardzo wysoko. Zakrawało to na zadzieranie nosa tak wyraźnie, że aż mu Stefan bez ogródek powiedział: no zostaw już w spokoju Pitagorasa, a powiedz lepiej, ile to jest 7 razy 8. 56, wypalił Wiktor. O mój drogi, nie próbuj mnie złapać. Dla mnie teraz cała tabliczka w tej z powrotem to dziecinna igraszka, rozumiesz? Nie rozumiem, wyznał Stefan. Ja też tego nie mogę zrozumieć, dodał Bartek. Przecież ja i Stefek najlepiej wiemy, jak trudno ci było z matematyką. Naprawdę trudno, a teraz? Sam się dziwiłem, skąd u mnie nagle wybuchła ta siła matematyczna, tłumaczył Wiktor. Bo to doprawdy jakaś potężna siła, istna Mauna Loa. Bartuś, jeżeli ci pamięć nie dopisuje, to przypominam. Mauna Loa, największy wulkan świata, znajduje się na Hawajach. Czegoś się naindyczył. Przecież ja no już, no dobra, mówię wam, że nie boję się teraz żadnego zadania, nic a nic. A przecież nie tak dawno, Boże kochany, przy tablicy nogi się pode mną uginały i oto rozjaśniło ci się, stwierdził Bartek. A wiecie dlaczego? Proste jak drut, guz, no zwyczajny guz, rozumiecie? Rozumiem, że przy nabijaniu guza można zobaczyć gwiazdy, zgadzał się Stefan. Ale żeby się rozjaśniło na stałe i pomogło w nauce, jakim sposobem? Głupiś, ja nie o takim guzie. Mnie po prostu w głowie na tym matematycznym miejscu, gdzie prawdopodobnie miałem tak zupełnie gładko, musiało się coś zmienić, kapujecie? Stefek, jeżeli nie przestaniesz się śmiać, to ci wyskoczy guz, z którego nie będziesz miał żadnej naukowej korzyści, jak Pitagorasa szanuję. Bartek na wszelki wypadek wsunął się między Stefka i Wiktora, ciągnącego dalej swoje zwierzenia. Przecież ja tej matmy nie cierpiałem dlatego, że jej ani ugryźć nie mogłem. Szkoda mi było na nią mojego czasu, sami widzieliście. Wszystko było na marne. Mógłbym przysiąc, że nigdy nic matematycznego nie będę mógł skapować, aż tu nagle, dzięki Pitagorasowi, okazało się, że kapuję, kapuję. O szlachetny filozofie z wyspy Samos, nie zawiedziesz się na mnie. Laur olimpijski zdobyty na mecie zwycięzców na twojej złoże skroni. Stefan i Bartek patrzyli na Wiktora, niewiele z jego słów rozumiejąc. Wlazł na gruszkę, rwał pietruszkę, mruczał Stefan. Zgłosisz się na olimpiadę matematyczną? Domyślał się pełen zdumienia Bartek. Ani na gruszkę, ani na olimpiadę, a po prostu na rower, oświadczył triumfalnie Wiktor. O rany, ale wy powoli myślicie, rower będzie mój. Nie widzę teraz żadnych przeszkód, żeby go dostać. A kiedy go już będę mieć, kto mi zabroni zostać królakiem? No i wtedy wieniec laurowy tacham do szkoły na Sienkiewicza. Tam podobno znajduje się dopiersie Pitagorasa z prawdziwego marmuru i zawieszam na nim wieniec. Mówi się po piersie, poprawił Bartek.
Może się tak mówi, ale poprawniej byłoby do piersie, bo to oznacza głowę i do piersi, dalej nic, tylko nóżka. No co, może nie? No owszem, podstawka, odrzekł wymijająco Bartek. Ty, Wiktor, w ogóle jesteś stworzony do wielkich rzeczy, powiedział z przekąsem Stefan. U ciebie wszystko kręci się koło ministrów, królaków, cudów i dziwów. Tylko patrzeć, jak obok popiersia Pitagorasa stanie twoje i to nie na jednej, ale na dwóch nogach. Wiktor westchnął tylko i przytoczył z uczuciem słowa wiersza, którego uczono się na pamięć w roku ubiegłym. Nie pamiętacie, nie wiadomo wcale, jak się sława w życiu rozpoczyna, pamiętacie? A ty, Stefan, nie zazdrość, przecież i tobie będzie kiedyś przyjemnie, że przyjaźniłeś się z jakimś nieprzeciętnym talentem. Może coś o mnie napiszesz. Czytałeś przecież, jak Orzeszkowa pisała o Konopnickiej, z którą chodziła do tej samej szkoły. Ja na twoim miejscu zapisywałbym w pamiętniku nasze rozmowy, nie śmiej się. Może ci się to kiedyś przydać, choćby do mojego życiorysu, jakaś złota myśl, mówiliśmy już kiedyś o tym. I pamiętnik na pewno przez takie rzeczy stanie się ciekawszy. No owszem, opisałem już raz, jak pan Karniewicz męczył się z tobą, zanim ci ten wulkan matematyczny wyskoczył, oświadczył złośliwie Stefan, ale Wiktor, przekonany o swojej niewątpliwie sławnej przyszłości, odpowiedział wielkodusznie. Nie, to już kiedyś było. Newton we wczesnej młodości też obrywał dwóje z matematyki. Historia się powtarza, Stefku. Przekonasz się, gdy ją lepiej opanujesz. Tymczasem radzę ci, zapisuj wszystko. Prawda, Bartuś? Stefek powinien pisać o mnie dużo. Pisanie na pewno Stefkowi nie zaszkodzi, tylko że papier drogi, odpowiedział Bartek. No i w ogóle za dużo tego gadania. Laury, marmury, a kandydatów do losowania roweru będzie niemało. Może go nikt z naszej trójki nie wylosuje. Trójki? A więc i Bartek też ma nadzieję? Stefan i Wiktor szybko wymienili spojrzenia i nagle uświadomili sobie, że ostatnio Bartek przestał kuleć z geografii, a więc i on. Wiktor z zainteresowaniem przyjrzał się Bartkowej głowie, jakby chciał tam zobaczyć wytłumaczenie osiągnięć geograficznych przyjaciela, ale zgrabna, okrągła głowa Bartka pokryta była jedynie gęstą i lekko kędzierzawą szopą czarnych włosów. Wobec tego zapytał: Bartuś, może u ciebie też? No, mówię o tym guzie, o wypukłości, co? Owszem, też wypukłość, tylko że w kształcie globusa na moim stole. Ogromnie rozjaśnia geografię. Nie wierzysz? Nie wierzę, chyba że wymienisz mi z pamięci wszystkie rzeki Azji, ale już zaraz, a co? Wiktor chciał triumfować, gdy nagle jednocześnie z rytmicznie wybijającymi na jego bokach kuksańcami w proporcji jedna sylaba, jeden kuksaniec, popłynął rzadki w ustach Bartka strumień wymowy. Ob, i, ir, tysz, Jenisej, Lena, Jamudaria, Huang Ho, Yangtze Chiang i Eufrat, Tygrys, Indus, Brahmaputra, Ganges, Mekong. Czy już wierzysz? Jeśli nie, to powtórzę. Wierzę, wierzę już.
Krzyczał Wiktor daremnie, zasłaniając się przed ciosami Bartka. Też Wezuwiusz, też Etna, jeszcze ci mało? No więc Cotopaxi 6005 metrów nad poziomem morza, o rany! 1 kwietnia szkoła jak zwykle w dzień prima aprilisowy stawiana była na głowie. Nie było na to żadnej rady. Zrezygnowani nauczyciele z niezwykłą ostrożnością przebywali korytarze, na których trudno było przewidzieć, co im wyskoczy spod nóg lub spadnie ze ściany. Przygotowani na wszystko wchodzili do klas, gdzie znajdowali innych uczniów, inne niż trzeba pomoce naukowe, katedrę przysuniętą do pieca i odwróconą do góry nogami tablicę. Co roku dla którejś podrastającej klasy najdowcipniejszym wyczynem było podłożenie jajka zamiast kredy i wypchanego jeża zamiast ścierki do tablicy. Nie chcąc psuć uciechy uczniom, nauczyciele udawali zaskoczonych, zdezorientowanych okropnie, aby wkrótce potem śmiać się serdecznie z całą gromadą i opowiadać o własnych dawnych uczniowskich prima aprilisach. Zgodnie z niepisanym, ale ściśle od lat przestrzeganym prawem hece i kawały kończyły się razem z pierwszą lekcją. Na przerwie opowiadano sobie wzajemnie, co która klasa wymyśliła, typowano najlepszy figiel i dzień szkolny toczył się już dalej normalnym torem. Tylko jakiś niedoświadczony pierwszoklasista mógł się wyrwać jeszcze w czasie dużej przerwy z oryginalnym pomysłem w rodzaju o, jaka duża dziura, ale milkł, szybko unicestwiony pogardliwymi spojrzeniami i kąśliwymi uwagami starszych kolegów. Tak było i dzisiaj. Druga godzina lekcyjna, a był to właśnie język polski, dobiegała końca bez żadnych godnych wzmianki wydarzeń. Na minutę może przed dzwonkiem drzwi klasy uchyliły się ostrożnie i ukazała się w nich ozdobiona białymi wąsami głowa woźnego Kochasiu, na którego twarzy malował się niepokój. Widząc, że pani Ostrowska składa już dziennik lekcyjny, woźny podszedł do katedry i powiedział szeptem kilka słów, po których jego niepokój udzielił się nauczycielce. Naprawdę? Zapytała półgłosem. A to chyba niemożliwe, ale proszę, niech pan zapyta. Dzwonek na przerwę dźwięczał donośnie, a zaintrygowana klasa nie ruszała z miejsca. Woźny przez chwilę wodził po zwróconych w jego stronę pełnych napięcia twarzach. Może o mgnienie oka dłużej zatrzymał wzrok na osobie żurawca. Wreszcie zapytał.
Kto z was, Kochasiu, widział dzisiaj rower ten w holu?
Rower dzisiaj? Abo co, abo co? Odezwały się ze wszystkich stron klasy bezładne okrzyki. Ktoś zawołał. To pewnie jakiś prima aprilis, ale miny pani Ostrowskiej i woźnego wykluczały żart. Kochasiu zapytał powtórnie.
Nikt tego roweru nie widział. A kto z was zauważył, że go w stojaku nie ma?
Nikt się nie spieszył z odpowiedzią. Przypominano sobie dzisiejszy poranek.
Każdy wtedy myślał przede wszystkim o figlu własnym lub własnej klasy. Cała uwaga pochłonięta była jedynym problemem, uda się kawał czy nie uda. Stojący od kilku miesięcy w tym samym miejscu rower nie stanowił atrakcji. Kto by się nim w takim dniu interesował? Ja zauważyłem dziś rano, że roweru nie ma. Rozległ się w klasie pochłoniętej namysłem głos Stefana Żurawca. Ale myślałem... Co pomyślałeś? Nagliła pani Ostrowska, widząc, że Stefan nie kończy. Pomyślałem... Stefan zatrzymał się, znowu niemile dotknięty badawczym wzrokiem woźnego i dokończył szybciej. A pomyślałem, że rower wzięto do oczyszczenia. Do oczyszczenia? Zdziwiła się nauczycielka. Przecież to był nowy rower, skąd ci to przyszło do głowy? Stefan pozbył się już nieprzyjemnego uczucia i kończył rzeczowo. Parę dni temu, we wtorek czy w środę, nie pamiętam dobrze, proszę pani, zwolniłem się z lekcji wcześniej, bo musiałem dopilnować zwózki węgla. I wtedy na dole słyszałem, przechodząc, jak pan kierownik mówił do pana woźnego, że rower trzeba by oczyścić z kurzu i że może zrobiliby to uczniowie.
Przechodziłeś wtedy?
Przerwał woźny.
A ja cię nie widziałem, Kochasiu.
No bo pan stał odwrócony plecami, pan kierownik mógł mnie widzieć. Proszę pani, wtrącił Wiktor. I mnie i Bartkowi Stefan mówił o tym. Nawet chcieliśmy iść do pana kierownika i zaofiarować swoją pomoc, bo rzeczywiście rower był już mocno przykurzony. Ale najpierw zginęła Kasia, a potem ja przyłożyłem się do Pitagorasa, a potem wymyślaliśmy ten prima aprilis, no i tak zeszło, aż...
Rower zginął,
powiedział gniewnie woźny. Rower zginął, zginął ze szkoły, ukradli rower! Wrzasnęło kilka głosów i już nie było siły, która by mogła powstrzymać wszystkich od rzucenia się do drzwi. Dalej, korytarzem na schody i w dół po schodach aż do miejsca po rowerze. Faktycznie zostało tylko miejsce. Kwadrat ujęty w cztery drewniane słupki połączone listewkami, z których żadna nie była złamana, wygięta czy w jakikolwiek sposób naruszona. A jednak pusty środek, na którym leżała przewrócona podpórka utrzymująca rower w postawie stojącej, wymownie świadczył o tym, co zaszło. Nie sama tylko klasa 6B zapytywana była o rower. Wieść o jego zniknięciu obiegła już całą szkołę. Balustrada, otoczona tłumem uczniów zwiększającym się o coraz nowe, napływające ze wszystkich stron partie, była zagrożona. Zaczynała trzeszczeć. Każdy chciał zobaczyć, że do oglądania nic już nie ma. Dzwonić na zakończenie pauzy trzeba było aż dwa razy. Niechętnie oddalano się od miejsca katastrofy. Bo to była katastrofa, wstrząs dla małych i dużych, zagadka, fenomen. Najważniejszy, najgroźniejszy, woźny, sławny Kochasiu we własnej osobie nie widział, jak mu sprzątnięto sprzed samego nosa rower, szkolny rower. I to taki rower. Świat się kończy.
Stefek, Bartek i Wiktor również na własne oczy stwierdzili pustkę w obrębie stoiska. Fakt nie wymagał komentarzy. Stefan i Bartek milczeli. Wiktor zaczął się żołądkować. Niemożliwe! No to niemożliwe i koniec! Ja się nie zgadzam, protestuję! Weto i kropka! Nie zgadzasz się? Na co? Zapytał Bartek. Na to, żeby mój rower zaginął, żeby już go nie było. To na pewno czyjś idiotyczny kawał. To się jakiś osioł na dowcip wysilił. Ja wam mówię, że jutro rower będzie tu znowu stał. A jeżeli nie, jeżeli by go naprawdę ktoś ukradł, to... To co? To po co mi ten cały Pitagoras? Po co mi te guzy? Wybuchnął Wiktor i rozwodziłby dalej swoje gorzkie żale, gdyby nie Bartek, który w tej właśnie chwili zwrócił uwagę na małą kartkę, niedbale wsuniętą w szparę między słupkiem a listwą. Tkwiła tam niezauważona przez nikogo do tej pory, aż Bartek wyciągnął po nią rękę i zaczął rozwijać. Stefek, stojący tuż obok Bartka, nie spuszczał oczu z rozwijanej powoli kartki. Mignęło mu coś zielono i nagle, nie zdając sobie sprawy z tego, co czyni, chwycił mocną ręką pulchną garść Bartka, wydarł z niej kartkę i popędził w górę schodów, przeskakując je po trzy od razu. Tuż za jego plecami gnał Wiktor, sycząc: Dawaj zaraz, pokaż mi, pokazujesz, dasz! Dam ci w łeb, warknął Stefan. O dobre dwa kroki za nimi biegł zasapany Bartek. Do klasy wpadli ostatni, narażając się na ostre wymówki wychowawcy. Stefan kartki oddać ani nawet pokazać nie chciał. Na próżno w czasie lekcji Wiktor szturchał go w plecy, nie żałując przy tym mało wybrednych pogróżek. Na próżno w czasie przerw doskakiwał do niego, wymachując mu przed nosem zaciśniętymi kułakami. Stefek udawał niewzruszonego. Opędzał się przed napastliwością kolegi jak mógł, odsuwał jego ręce i ze sztuczną obojętnością zbywał słowami: nie ma o czym gadać, bzdura, szkoda na to czasu. Wiktor nie dawał za wygraną, ale widać było, że jest już zmęczony. Bartek natomiast nie odzywał się ani słowem i to spokojne, pełne niemego wyrzutu milczenie przejmowało Stefka prawdziwym niepokojem. Wychodzili ze szkoły naburmuszeni. Wiktor prychał od czasu do czasu jak kot, Bartek miał wyraźnie odętą minę. Stefan niespokojnie rzucał oczami. Nie zwracało to niczyjej uwagi. W całej szkole dawał się odczuwać nieprzyjemny, pełen podejrzeń i różnych najdziwaczniejszych przypuszczeń nastrój. W holu niedaleko drzwi wyjściowych stał z groźną, niezadowoloną miną Kochasiu i przyglądał się wszystkim uważniej niż zwykle. W pewnej chwili Stefan spotkał jego oczy, w których czytał i wyrzut, i nawet coś w rodzaju potępienia. Czuł te oczy na swoich plecach aż do samych drzwi, za którymi mimo woli poruszył łopatkami, jakby chcąc się uwolnić od przykrego wrażenia. Stefan, pytam cię po raz ostatni, pokażesz tę kartkę. Głos Wiktora brzmiał bardzo stanowczo. Odpowiedzią było milczenie. Albo przynajmniej powiesz, co tam było napisane, bo jeżeli nie... Stanowczość zabarwiła się rozpaczą gotową na wszystko.
To zapewne skłoniło Bartka do zabrania głosu. Nic tam nie było, nic oprócz pieczęci, takiej samej, jaką znalazłeś kiedyś w dziurze od kałamarza. Takiej zielonej, z kropkami? Przypomniał sobie błyskawicznie Wiktor. Bartek już otwierał usta, nagle instynktownie uskoczył w bok przed ciosem Stefana. Żurawiec nie spodziewał się tak zręcznego uniku ze strony mało na ogół wygimnastykowanego Bartka. Cios wymierzony z mocnym zamachem, napotkawszy próżnię, pociągnął go za sobą. Stefan zachwiał się, potknął i rozciągnął na chodniku jak długi. Wiktor wybuchnął śmiechem. To była sprawiedliwość wymierzona ręką losu. A dobrze ci tak, widzisz? Zawołał z satysfakcją. Stefan podniósł się natychmiast i rzuciłby się na pewno na Wiktora, przeszkodził mu Bartek. W chwili upadku Stefana z kieszeni jego kurtki wypadł jakiś przedmiot i potoczył się wprost pod nogi Bartka. Podniesiony przez niego leżał właśnie na wyciągniętej w kierunku właściciela dłoni. Był to niewielki kawałek linoleum, na którym wyraźnie występowało wycięte, zabarwione zielonym tuszem kółko z tajemniczą, a przecież nie pierwszy raz widzianą literą w otoczeniu czterech kropek. Wiktor gwizdnął przeciągle i bardzo wymownie. Oczy Bartka utkwione w twarzy Stefka również żądały wyjaśnień, ale żadne wyjaśnienia nie nastąpiły. Stefan bez pośpiechu, z rezygnacją człowieka, który już utracił wszelką nadzieję na wykaraskanie się z niemiłej sytuacji, ponieważ wszystko sprzysięgło się świadczyć przeciwko niemu, wziął nieszczęsną pieczątkę, schował ją do kieszeni i stał przed przyjaciółmi w milczeniu. Unikając zetknięcia się z ich oczami, zwiesił głowę. Całą jego uwagę zaprzątnął niewielki okrągły kamyk, podrzucany zręcznie czubkiem trzewika. To już było ponad wytrzymanie Wiktora. Milczysz? Pytał wzburzony do najwyższego stopnia. Ukrywasz jakieś ohydne sprawy przed nami, przed swoimi najlepszymi przyjaciółmi? Przed przyjaciółmi, którzy by dla ciebie, którzy by za ciebie. Od tego już dłużej ścierpieć nie można. Bartuś, Wołodyjowski, bracie! Zwrócił się z potrójnym i nie mniej patetycznym wezwaniem do Niedźwieckiego. Czyżby nie mamy ani źdźbła poczucia tak zwanej godności osobistej? Mamy na szczęście to szlachetne i niestety nie wszystkim dostępne uczucie. Ono właśnie nie pozwala nam zostać tu dłużej w towarzystwie żurawca ani chwili. Ono właśnie zabrania nam marnować w tym towarzystwie nasz drogocenny być może dla przyszłych pokoleń czas i tracić go na daremne tarzanie się w prochu u stóp głuchego na prośby przyjaciół żurawca. Ono każe nam odejść z tego miejsca w ponurym milczeniu bez jednego słowa.
W tym momencie Wiktor z tragicznym wyrazem twarzy chwycił Bartka za rękę i pociągnął go, lekko opierającego się, na drugą stronę ulicy. Ale odejście bez jednego słowa było widocznie herkulesowym wyczynem dla zwykłego na razie śmiertelnika Wiktora, gdyż jeszcze na środku nieuczęszczanej na szczęście jezdni odwrócił się w stronę Stefana i rzekł z bólem w głosie. Czuję, z największym przerażeniem czuję, że gmach naszej przyjaźni, ten potężny, zbudowany ogromnym wysiłkiem gmach rysuje się, chwieje i o zgrozo może lada chwila runie. A wszystko to robi własnymi rękami nasz serdeczny przyjaciel. Kto wie, dodał Wiktor ciszej, przekraczając krawężnik, może już nasz były serdeczny przyjaciel. Stefan stał jeszcze chwilę w miejscu, w którym go opuścili przyjaciele. To było właściwe słowo. Opuścili. Ruszył wreszcie chodnikiem, ale nie uczynił tego świadomie. Same nogi poniosły go w stronę domu. Szumiało mu trochę w głowie. Co ten Wiktor naplótł? Trejkotał jak Katarynka. Powiedział ohydne sprawy. Co on miał na myśli? Tak, źle się stało, że wyrwałem tę kartkę z rąk Bartka. Można by przecież, tak jak wtedy przy kałamarzach, ruszyć ramionami i udać, że się o niczym nie wie. Co za licho pchnęło jego rękę. Potem już jedno wypływało z drugiego, a najgorsza ta pieczątka. Nie trzeba się dziwić, że Wiktor i Bartek zbaranieli na jej widok. On sam na ich miejscu zachowałby się chyba tak samo. A co zrobiliby oni w jego położeniu? Bartek na pewno nie gadałby za wiele i może wymyśliłby coś sensowniejszego, ale Wiktor? Naturalnie o szajce, o Alinie, o skrytce wiedziałby już od dawna każdy, kto by tylko miał czas cierpliwie słuchać paplaniny Wiktora. Co ja powinienem teraz zrobić? Co teraz zrobić? Pytał siebie po raz nie wiadomo który Stefan. Po obiedzie usiadł przy stole nad rozłożoną książką i przygnębiony, ale już trochę spokojniejszy, zaczął myśleć nad swoją sytuacją. Rzeczywiście, wykręcić się nie było sposobu. Albo nie mówić nic, albo powiedzieć całą prawdę. Kto posługiwał się zieloną pieczęcią, do kogo pisano listy, co było w listach, dlaczego okazało się potrzebne podrobienie pieczęci, jak to było z szarotką, kto Stefanowi pomagał i tak dalej. Wszystko, aż do końca.